Hej. Hej, udało ci się wyjść. Myślałam, że uda mi się ciebie uratować stamtąd, ale nie nagrywałam akurat. Także no, nie mieczem. Nie kopiemy mieczem. To bardzo zły nawyk. Cześć, piesku. Cześć. Chcesz ze mną iść? Mam dla ciebie coś fajnego. Ej, nie uciekaj! Nie, mam kość. Zobacz, zobacz. Zobacz, niegotowana, możesz jeść. No chodź. O, tak! Dzień dobry. Moi drodzy, powitajcie. Oto Pepsi. Mhm. Będę musiała jeszcze tylko zmienić kolor obroży. Ale mam towarzysza. Chodź. Znowu się zgubiłam teraz do Ksarmego. Jest dobrze. To chyba tu będzie. Nie wiem. Zbierzmy kwiaty i nie wpadajmy do dziur. Może. To jest dobry plan. To jest zawsze dobry plan. O, widać ogórek Ksarmego. Trochę od innej strony niż zwykle. Tu jeszcze mur jest niezrobiony. I tu jest dziwna rzecz.
Gdzie jeszcze mur jest niezrobiony?
Powinno... No z tej strony.
No z tej strony jest niezrobiony, no niech ci będzie.
Hej. Nie wiem, czy ty lubisz ziemniaczki. Chyba nie bardzo. Tobie to chyba trzeba mięsko dawać, co? Pepciun. No oczywiście, że tak, że tylko mięsko. Żadnych warzyw i owoców. Bo wezmę i wypluję, jak nie będziesz patrzeć. Tak, no dokładnie. Dokładnie tak się dzieje. Tu jesteś, dobrze. Chodź. Poznasz się z kolą. To tylko pociąg, nie bój się. O, dzień dobry. Cześć. No hał, wiem, że hał. Czy tu jeszcze jest jakieś moje łóżko? Nie. To może się prześpię u Ksarmego. Dobrze. Grzecznie pies czekał? Ja cię bym...
Posadziła tutaj. Żebyś się nie awanturowała. I potem po ciebie wrócę, dobrze? Dobrze. Nie wiem teraz tylko, czy rozpoznam, która to która. Także chodź tu. Pepsi. Chodź. Aha. Dobrze. Nie mam barwnika, żeby ci zmienić obrożę, chociaż może... Nie, nie mam. Mogę na białą pewnie zmienić. To niech tak będzie na razie. W ogóle nie widać, że masz tą obrożę. <laughs> Ale niech będzie. Także o. Takie rzeczy u Ksarmego się dzieją. Mury. Ojej! A to i z tej strony już jest. Wow, okej.
Jeszcze nie są skończone, ale już podstawowy ten zrobiłem.
No właśnie widzę. Już dużo roboty.
Widziałeś, jaki design zrobiłem z drugiej strony?
W sensie...
Nie, z drugiej strony góry.
Z drugiej strony góry.
To przeciwna strona góry niż ta strona góry.
Mówisz o tym.
Mhm. Najlepiej go widać z góry murów.
A, z tymi otworami.
No.
Okej.
Można strzelać.
Zaraz pójdę i pokażę. O. Tu są otwory. Mhm. Zamek jest odporny na najazdy czy coś. Ja w sumie ze swoim domkiem to ja niewiele więcej będę robiła. Tak szczerze. Trochę okolice pozmieniam. Przydałoby mi się zastanowić nad wycieczką do Netheru. Bo jednak glowstone był fajny. Co prawda wciąż mam strasznie mało diamentów. I chciałabym tam pójść w pełnym secie, chociaż. Ale nie wiem, może po prostu siądę i więcej pokopię. O! O! Gdzie ja go słyszę? Gdzie on jest? Slime!
Halo? Ej, ja go słyszę i nie widzę. Czy to duch slajma? Czy te bagna są nawiedzone? To jest dziwne. Zobaczmy, czy może tutaj u Ksarmego się zespawnowała jakaś krowa, którą mogę zabrać do domu. Lamy wolą się tu pewnie spawnować. Ale może... Chyba niestety. Chyba nie. Chyba będę musiała zrobić sobie oddzielną wyprawę po krowę. Dobra. Chodź, Pepu. Idziemy do domu. Będę musiała ci zrobić jakieś legowisko fajne też. Tylko w którym miejscu? Może usunę tą skrzynię z koblem. W tą stronę idę, widzisz? O Boże, jaka ja będę zdenerwowana, jak ta góra będzie obudowana i będę musiała chodzić naokoło. Tak to sobie mogę po zboczu po prostu. To krowa! Dzień dobry. Bo można to zrobić na dwa sposoby, z tego co wiem. Mogę albo ją zachęcić tym, ale to nie jest dobry pomysł. Albo wziąć ją na smycz. I chyba to zrobię. Dzień dobry, krowo. Jesteś trochę poraniona, ale postaram się, żeby to się więcej tobie nie działo. Dobra. To będzie już jedna krowa. No cóż, do pewnych czynności potrzeba dwojga. Także będzie mi potrzebna też druga krowa. Ale to może wezmę ją z innego obszaru, żeby za bardzo nie były do siebie zbliżone genetycznie, wiecie. Nie chcemy zmutowanych, biednych, chorych cielaczków.
Zgubiłam gdzieś krowę. A mam tylko jedną smycz. Może gdzieś tu. O, dobrze. Leży smycz i stoi krowa. Chodź. Muszę to robić delikatnie i powoli. Jednak. Dobrze, dobrze. Mam cały dzień na to, także spoko. Da radę. Idziesz? Dobrze. I tak w ogóle mam też coś fajnego dla ciebie. Wiesz o tym? No chodź. <gasps> O nie! Powiesiłam krowę. Ech, no dobra. Mam przynajmniej skóry z niej, ale moje dbanie o zwierzęta jest złe. Będę skazana na lamę i na psa. Przynajmniej mam ciebie, Pepciun. Teraz jest tak, jak być powinno. Dokładnie. Pomijając to, że pewnie byś chciała spać ze mną w łóżku, to dobrze by ci było zrobić posłanko. Dobra, przeniesiemy tego kobla. Okej. O! Ładne legowisko psie? Oczywiście, że tak. Psz. Czy mogę cię tam przesunąć? A? Dobrze. To chodź. Zaraz wpadniesz gdzieś i tyle z tego będzie. Co? Albo i nie. Och. Nie, nie tu. Nie. O. I świetnie. Cudownie. Bardzo się cieszę. Pójdźmy poszukać krów, chociaż jest noc. To może drzemka i idziemy poszukać krów.
Pepsi zostawiam, bo nie jest mi potrzebna. Mam żarcie, mam rzeczy. No bo może nie tak. Nie chcę, żeby stała jej się krzywda. O.
Tak lepiej. Nie mów, że nie jest ci potrzebny.
Jest mi bardzo potrzebna do miziania, dlatego nie chcę jej zabierać. Właśnie, muszę tutaj mieć coś jeszcze na górze. A propos. Bo skoro rozpieszczamy, to rozpieszczamy w 100%. I będzie żarła pieczonego łososia. Nie, nie chciałam, przepraszam. Nie, nie możesz? Nie jesz pieczonego? Kurczę. Jakiekolwiek mięso jesz? Pewnie jesz mięso po prostu. Aha, okej, surowe zeżarłaś. A upieczone? Też, dobrze. Tym samym bewsztyki będą dla psa. Chcę coś sprawdzić. Nie zamierzam wchodzić do jaskiń. Czy ja mogę zebrać miód do... Nie. Ha, myślałam, że mogę go wziąć do wiadra, ale wygląda na to, że nie. O, to krowa! Cała kolorowa! Czy mi się przewidziało? Nie. To jest krowa. O, tu ktoś się rozbudowywał. Dzień dobry. Już smycz zgubiłaś? Nie może tak być. Chodź. Aktualnie jesteśmy bardzo blisko domu, więc może uda mi się ciebie zaprowadzić tam. Może nie umrzesz. Może cię nie powieszę tym razem. Nic nie słyszałaś na temat tego, co stało się z twoją poprzedniczką. Ani słowa. Muszę ci non-stop przypominać, że mam coś fajnego dla ciebie. Nie mam pojęcia, gdzie będę was trzymać. Będę musiała zagospodarować więcej lasu. Na razie chyba staniesz z lamami.
Robi się tu ciasno. No chodź. Proszę nie wychodzić. Dobra. Okej. Mamy krowę. Okej, to mnie bardzo cieszy. Będę musiała zbudować dla niej jakieś lepsze miejsce niż to. Zdecydowanie. O, mamy tu trochę krów. Dobrze, dobrze. Ja w międzyczasie stwierdziłam, że nie będę wam pokazywać, jak zaprowadzam kolejną krowę do siebie, bo to nie jest ciekawe. Natomiast mam już u siebie parę i ta parka się rozmnaża, także już jak gdyby moje zbieranie skór się zaczyna, a i tak zaraz nie będą mi one potrzebne, bo będę miała wszystko, wszystkie książki. No chyba że jeszcze kiedykolwiek wymyślę sobie robienie tych obrazków na beczkach, co dla mnie wygląda nieładnie, więc pewnie nigdy nie będę tego robić. No ale cóż. O, zmieniłam tutaj murek moim kochanym lamom. Bambus posadziłam, rośnie jak dzikus. Właściwie za każdym razem jak tu przychodzę, to trzeba go zmieniać. Mam dwie małe krówki i jest słodziutko. Rośnijcie, bo potrzebuję skór. Zrobiłam sobie też wędzarkę i piec hutniczy, co się w miarę przydaje. By the way, mam rozpuszczonego psa. Dostaję pieczony bewsztyk. Jak tylko mam okazję mu dać. Także, Pepcian, będziesz grubaskiem? Lubisz być grubaskiem. A właśnie, niby wydaje się, że tego jest dużo, nie? Ale jak podejdę tutaj, to najwyższy poziom, jaki mam dostępny enchantu, to 18, także jeszcze muszę trochę dobudować. W teorii mogłabym na razie pójść w użyteczność, a nie wygląd. I może to zrobię. Dobra, spróbujmy. Rozumiem, na jakiej zasadzie to wszystko działa, ale tak mam wrażenie, że nie do końca jest tak, jak mi się wydaje. No nieważne, dobra. Idę teraz do piwnicy. Bo mam sekretny pokój i go wam nie pokażę.
Teraz jest 20. Jakby co, po prostu uzupełniłam tamten róg. Na razie. No dobra, a jak dostawię na przykład tu? Czy coś się zmienia? Cały czas jest 20. Dobra, coś tylko testuję. Bo na pewno nie chcę, żeby to tak wyglądało. Cały czas jest 20. Auć. Nie robić tego. Zdecydowanie tego nie robić. Nie do końca to działa tak, jak twierdzi internet. Ale nie wiem, może ja coś źle robię, bo chciałabym, żeby to zostało mniej więcej tak otwarte ładnie, nie? Nie chcę tego otaczać zupełnie dookoła. A nie wiem, czy tak to się nie będzie musiało skończyć. Psuje mi to moją wizję. I to jest bardzo smutne. Okej. Zostały dwie krowy? Zostały dwie krowy. Proszę, rozmnażajcie się. Nie mam pojęcia, które to które.
Oj, jaka mała śliczna krówka. Zjem cię już niedługo. <laughs>
Czy coś. Znaczy, w sumie nie ja ją będę jadła, a Pepsi. Ale nie musimy być aż tacy dokładnie. Nie musi tego wiedzieć. W ogóle mam darmowy czarny barwnik non-stop. Non-stop. Nie wiem, czemu ich się tutaj tyle spawnuje i czemu aż tak umierają. No dobra, w sumie, jeżeli próbują się... Wiecie, że ośmiornice nie żyją na powierzchni. Nie wiedzą. Właśnie teraz zauważyłam, że włożyłam surową wołowinę do pieca hutniczego. To nie tak działa. Teraz to zadziała. Tak. Wędzareczka i piec hutniczy. Dużo szybciej się przetapiają różne rzeczy. I chyba z mniejszym zużyciem innych rzeczy. Co, piesku? Hał, hał. Jakbyście się zastanawiali, jak wygląda moje wydobywanie diamentów. 53. Ale swoje przesiedziałam. Może w ogóle wam pokażę, jak wygląda ta jaskinia. Nie będę tam siedzieć i kopać. Ale wiecie, takie tam standardowe w sumie kopanie.
W celu poszukiwania diamentów, no. Poziom 11. Tunel wysokości 2. Dwie kratki odstępu, kolejny tunel wysokości 2. Takie tam. Wiecie. Takie bezdenne tunele. <laughs> Strasznie to wygląda. W tą stronę mi się znudziło. Zaczęłam robić w tą. Zaznaczam taką ilością tych pochodni, żeby wiedzieć, kiedy muszę skręcić na bok, bo czasem po prostu człowiek biegnie przed siebie i dociera na drugi koniec drugiego tunelu, czy coś. Jest klaustrofobicznie. I muszę przyznać, że wczorajszy dzień miałam taki bardzo szczęśliwy dla diamentów. Dużo ich znalazłam. Będziecie oglądać ten odcinek po moim graniu na streamie, także trochę nie będzie wszystko, no, chronologicznie, ale jakoś musimy sobie radzić. A właśnie, zdobyłam marchewki, jak byłam z Adą na wyprawie. W sumie Ksarme też z nami był przez większość czasu, bo sobie zwiedzaliśmy jakieś 3000 kratek na zachód. Było miło. Stwierdziłam, że spróbuję to zrobić bez nagrywania. Zobaczymy, jak nam się będzie szło. I w sumie podobny plan mam teraz na streama. Nie wiem, po co wam to mówię, skoro wy już i tak będziecie po oglądaniu tego. Ale po prostu wyruszymy sobie na wyprawę ze względu na to, że szukamy dżungli. Regularnie na serwer wchodzi, myślę, że z 5 osób, 6. Tak, żebym je widywała często. Ja do nich nie należę, ale może to się zmieni, mam nadzieję. Taki mam cel. No i w sumie to nikt nie znalazł jeszcze żadnej dżungli. Bambus, który ja mam, został znaleziony w statku, który w ogóle był na brzegu. To zabawniejsze. A ten.
A my chcemy pandy. My bardzo chcemy pandy. Jak myślicie, czy one się będą rozmnażać już, czy jeszcze jest za wcześnie? Bo ja chcę więcej skór. W sensie potrzebuję. O, dzień dobry. Ty też chcesz? A, ja tak was mogę rosnąć. O. Chcecie jeszcze? Nie. Dobra. Chcesz, jakaś zażarta dyskusja na czacie się dzieje? Dobrze, dobrze. Interakcje! Przeprowadzajcie ze sobą interakcje. Dobrze. A, jakby co, to jest prezent od jednego z graczy na serwerze. Dostałam potki i dostałam mapę badacza lasów i mapę badacza oceanów. Także kiedyś ta przygoda się odbędzie. Mam diamenty. I tak najpierw chcę iść do Netheru. A potem będę inne przygody odbywać. Czy coś. Zrobiłabym jedną rzecz, mianowicie porobiła latarnię, ale czy ja mogę je zrobić tak po prostu... O. Nie. Czy to teraz jest tak, że ja muszę ją postawić i wyjąć nożyce? W sensie... Aha, okej. Bo chciałam trochę tych latarni postawić na tym. W lesie, bo to klimatyczne. Okej. O. No bo wiecie. Nie? Nie? Nie w tym miejscu akurat może bym to postawiła. O. Tak. Bardzo mi się to podoba. Uuu, to czeka mnie trochę roboty. Znaczy, glowstone. Moją, jak gdyby, najwięcej to ja chcę tutaj poumieszczać glowstone'a. Będę musiała jeszcze pozabezpieczać trochę, na przykład, bo stąd ostatnio złażą zombiaki jakoś hurtowo, więc będzie trzeba się zająć tym miejscem. Trochę mnie czeka tutaj reorganizacji terenu. Ale może większość z tego zrobię i tak poza kamerą. Ewentualnie będę wam pokazywać jakieś postępy. A w serii będziemy się skupiać po prostu na przygodach różnych. Zobaczymy. Ja nie umiem zrobić tak, żeby budowanie było ciekawe, także <laughs> musicie mi wybaczyć. Ale zrobimy tak, żeby było ok.
No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. W kolejnym może będziecie mieć okazję zobaczyć trochę więcej z budowy. A, w ogóle zalepiłam sobie tutaj koło domu liściami wszystko, ale tylko koło domu, bo na przykład lamy mają... Nie, lamy też, ale tu jest przestrzeń. Także będę musiała pójść trochę ogołocić las gdzieś z daleka od siebie i popracować nad tym wszystkim. Dobrze. To by było na tyle. Dzięki wielkie, moi drodzy. Słyszymy się w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że dobrze się bawiliście na streamie. Pa, pa!